Skoro jest taka scenka, muszę być w stanie stwierdzić, że ten serwer musi być dobry. Pokaż scence. Ale jasne, dobra. Imię. Uwa, ale to pierwsze dużo może, co? Dobra. Nazwisko. Dobrze. Co się dzieje? Zestaw startowy. Nie wiem, weźmy to na przykład. Telefon, karta SIM, kajdanki, energetyk, chleb, woda. Telefon, karta SIM.
A few minutes later.
To chyba Franklin. Dobra. Co to się dzieje? Fajnie, że dało mi to postać stworzyć, nie? Dobra. Teraz tak, płeć. Ale wyglądam zajebiście. Teraz można przejmować ten serwer. Działa tu tweet? Yy. Dobra. Można przejmować ten serwer, ale najpierw muszę się spytać, czy fajny jest, czy nie. Najludniejsze miejsce na tym serwerze. Zgaduję, że to może być szpital, tylko gdzie jest szpital na tym serwerze? Cześć! To ja na zakładnika, panowie.
Nie, przenieś mnie, po prostu, po prostu trochę przejść.
To ja na zakładnika, panowie.
Frika jeden, kurwa, tyle klam nastukałem tam.
Dobra, mordo. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Gdzie mnie zaprowadzisz?
Ty, ale... Spoko. Dawaj się
Dobra, jedziemy, jedziemy teraz. Dawaj napad pierdolimy. Tak o.
Ja hajsu nie mam na razie, ja jadę do tego. Ej, ej, jakbyś...
Ile potrzebujesz?
No tak z dziesięć koła chcesz dać?
Nie ma sprawy. Numer buta.
No. E, numer jeden trzy trzy pięć.
Proszę, to wszystko dla ciebie.
Dzięki, dzięki.
Z miłego serduszka. Kosmity! Ej, dawaj do tego kosmity. Kurwa, może się czegoś nowego dowiem.
Co?
Dawaj do tego kos... Jedziemy do tego kosmity. Jedź tam.
Jakiego kosmity?
Może się czegoś nowego dowiem o życiu.
Ale ja jadę po kajdanki.
Dobra, a miłego dnia życzę. Tylko że jest jedna sprawa, to jest moje auto, ja go zakosiłem lokalnemu.
E,
Mógłbyś mi go oddać?
a, no to oddaję.
Dziękuję. Idę, idę się od kosmity dowiedzieć, co jest nowego w świecie. Kosmita, wsiadaj, ja cię uratuję, kosmita. Jak...
Ale to mój kolega.
Ale nie trzeba go ratować.
Kosmita, jak to w kosmosie jest? Jak jest... O, opowiedz mi coś nowego o świecie. O kurwa mać, i chnia. Jadę tam z nim się dogadać jeszcze. <laughs> Jakie dymy, co się dzieje? <laughs> O, przepraszam, przepraszam. Przepraszam pana bardzo serdecznie, pan wsiada, ja pan... O kurwa, <laughs> przepraszam. I tam się V D mują, robią co chcą. <laughs> Przecież to jest R D M, Rich R D M. Przepraszam, jejku, przepraszam. Jejku, ja pana przepraszam. Nie chciałam, żeby tak wyszło.
Ty, poddaj się.
O.
A czemu ty mnie poddajesz?
Poddaj się, poddaj się.
Podaj się.
Kuj go, kuj go.
Widzicie? Nie straciłem kajdanek. <laughs> Dzień dobry. Co ty kurwa, jesteś pojebany?
No co, było się poddać.
Ale ja nie lubię się poddawać.
Ale było się poddać.
Ale ja nie lubię się poddawać, wiesz jakie to jest niefajne?
Czekaj, kradnę superowe te.
Wiesz, jakie, wiesz jak niefajnie jest poddawać?
Kradnę superowe.
Ej, ty mordo, dlaczego mi zabrałeś kajdanki?
Dobra.
Bardzo niefajnie z twojej strony.
No bo mi potrzebne, bo nie mam. Albo mam w sumie tam.
Tam? No to jak masz, to mi oddaj, bo chcę lutować chłopów.
Albo nie, bo będziesz nas zakuwał. Pal gumę.
Was akurat nie. Ale chcę tutaj jakoś tutaj...
Na pewno.
Nie no, obiecuję, nie wiem, możesz mnie... Możesz mnie, nie wiem, zabić, uśmiercić mnie możesz, jeżeli cię kurwa...
Stój.
Ja pierdolę, dziękuję. Niech ci Bóg, kurde, uratuje w złych momentach. Pani policjancie, jest pewna sprawa, którą muszę z
Siema Jok.
Ja.
panem załatwić.
Ej, patrz, dominacja, to ten Jok.
Mógłby pan mnie nie olewać przez chwilę? Dzień, dzień dobry, z tej strony e, Tajgo I właśnie tak się składa, że chciałbym wstąpić do policji. Czy to jest możliwe, gdyż ja marzę o tym, ja I, I dream about it.
To nie jest możliwe.
Nie.
To spierdalaj.
No to tak.
Niech pan... Nie, por- porozmawiajmy tu jak ludzie, a nie jak w celi. Proszę pana, dlaczego pan...
Tak jak panu prawo znaka dwieście osiemdziesiąt trzy zapisu.
Ale... Ale chwileczkę. Dlaczego pan...
Prawo do milczenia, wszystko co powiesz możecie użyć przeciwko tobie. Masz prawo do adwokata lub psychologa, jeżeli jest takowy na wyspie.
Dobrze. A dla... Dobrze.
Oraz masz prawo telefonu na długość dwie i pół minuty oraz funkcjonariusza.
Dlaczego pan twierdzi, że ja pana obrażałem?
Jeżeli będziesz schował się karygodny, prawa został ci odebrane. Zrozumiałeś swoje prawa.
Oczywiście ja rozumiem swoje prawa. Ja się ich sam uczyłem w przedszkolu. Tylko że chciałem się zapytać, dlaczego pan y, zabrał to jako urazę policjanta. Jest mi bardzo przykro z tego powodu, bo nie chciałem, żeby pan to tak obraził.
Bo mnie obrażałeś, zacząłeś mnie wyzywać.
Nie, ja obrażałem tego skurwysyna przede mną, bo mnie pałował.
Dobra, teraz się przeszukam się wszystkich rzeczy.
Dobrze, Czacza, ale pan ma fajne imię, sam bym chciał mieć takie.
Proszę się nie odwracać, się odwrócić, będzie stworzone jako napaść na funkcjonariuszy.
Moglibyśmy siadnąć przy kawie i... Dobrze, nie ma sprawy. Moglibyśmy siadnąć przy kawusi i porozmawiać na spokojnie?
Nie.
Dobrze. Dobrze, proszę pana. Chciałbym tutaj... E... O, dzień dobry, widzę, że pan jest fajnym kadetem.
Dowód.
Dzień dobry. Dobrze, bo sprawa wygląda...
Dowód dajesz.
Dobrze, już daję, tylko że ja nie wiem do końca na jakim mięśniu. Aby tak pan mógł, kurczę... Proszę pana, tutaj panie e, kadecie, tak, bo ja bym chciał, żeby tutaj trzecia osoba e, mniej więcej oceniła całą sytuację, bo tutaj pan policjant bardzo miły e, za mną właśnie, kurczę, mm, stał, tak?
Ej, ej, czekaj, czekaj.
I ja właśnie wyzywałam osobę przede mną, bo mnie wkurwiła i pan to odebrał, tak?
E. Ej, to cicho. Możesz przeliterować swoje nazwisko?
Jest bardzo fajne. Wejszłeś w czuczy ci czuczucicza. Tak się nazywam. To jest moje nazwisko.
Nie, kadet, weź mu, daj dowód kadetowi i kadet mi weź przeliteruj jego nazwisko.
Daj dowód, daj dowód.
Dobrze, proszę.
Daj dowód.
Tajgo weczu czuczu shisha.
Czekaj, pokaż. Co to jest? Masz wpisane Tajgo?
Mam Tajgo, G V F,
To wpisz G, V, F, T, E,
no,
Giefte Czuciczew.
Y,
E, no,
Y, Y.
nie, G F T E V F, tak?
Nie, wpisz po prostu, zaraz wpi- wpisz trzy pierwsze litery nazwiska, bo na pewno nikogo nie ma.
Właśnie, o jest, dobra, dobra.
Ale proszę pana, to jest oszustwo.
To nie jest oszustwo.
Ja ci kurde pokażę tutaj.
Nie można tak, trzeba pisać całe.
Nie trzeba.
Proszę pana, bo sprawa wyglądała następująco. Obrażałam skurwysyna, który stanął przede mną. Tutaj policjant był za mną, bo osoba przede mną mnie prze, przejechiwała.
Nie, powiedziałeś to do mnie, dobrze było słychać.
Wiem, że takiego słowa nie ma, ale...
Chcesz skorzystać z jakiegoś prawa?
E, proszę?
Chcesz do adwokata zadzwonić, jaki masz numer?
Chcesz skorzystać z jakiegoś prawa?
Nie wiem, ale nie mam takiego numera, aczkolwiek chciałbym mieć takiego przydzielonego z urzędu.
Czy chcesz skorzystać z jakiegoś prawa?
Ale...
Się pytam.
Jasne, jasne. Oczywiście, że chciałem skorzystać, chciałbym skorzystać z prawa o, o adwokat.
No. Pokaż mu najpierw.
Taka zajebista kawka.
Nie ma żadnego adwokata na służbie aktualnie.
No to dobrze, no to możemy porozmawiać. Ja powiem, jak było, że tutaj osoba przed...
Dobra, czyli to będzie wszystko z mojej strony.
Ale proszę pana, czemu pan mnie już wysyła do pierdla? Chciałbym to wyjaśnić, a pan mnie w ogóle nie słucha. Jest mi bardzo...
Nie wyjaśnić, bo ty dobrze to do mnie powiedziałeś, ja to wiem.
Nie, nie, jest mi bardzo niemiło, ale proszę pana, ja nigdy bym do funkcjonariusza policji tak nie powiedział.
A few minutes later.
Szczęśliwego nowego roku.
Ty chuju! Dalej to po prostu wyjechałem i gdy przyjechałem na komendę, to funkcjonariusz nie chciał mi oddać rzeczy.
Dobra, idź stąd.
To jest kurwa nienormalne z twojej strony.
Wrzucam, wrzucamy go do ściany?
Normalnym jesteś kurwa?
Pomyśl,
Żeby tak, a normalny jesteś kurwa, żeby brać komuś rzeczy i nawet mu nie oddać?
ja myślisz, że pamiętam wszystkich, których zatrzymuję i później każdy przyklei to, oddaj to.
Miałeś... No tak kurwa!
Tak to jest.
Masz to pamiętać! Ja byłem prawdopodobnie ostatnią osobą, którą złapałeś.
Ręce, ręce, ręce.
To jedziesz?
Ty śmieciu jebany, ty...